Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy wtorek, 28 stycznia 2025 i tutaj chciałem powiedzieć, że <clears throat> wczoraj miałem dosłownie wizję na jawie. Siedząc przed komputerem, nagle miałem wizję. Wizję swojego snu, który już był dawno temu. Gdzie stałem na swojej ulicy, obok swojego domu, a wszystko wokół płonęło. A ja wtedy się zapytałem, czy tak wygląda koniec. No i wczoraj sobie włączyłem audycję Krzysztofa Jackowskiego, a robił wizję z Chin. No i on tam powiedział takie zdanie. W 26 roku, czyli w 2026, zacznie się wojna. I w 3 rejony Chin polecą głowice nuklearne. I co jest najlepsze, Chiny dopiero po 2028 będą krajem bezpiecznym. I mi normalnie to od razu aż pociemniało przed oczami. <clears throat> Bo ten sen był ostrzeżeniem, do jakiego rozpierdolu dojdzie na świecie, skoro aż w Polsce wszystko płonęło. To są już rzeczy niewyobrażalne. No możecie uznać, że pierdolę farmazony, że jestem naćpany i tak dalej, ale to już wasza sprawa. Mogę powiedzieć wam tylko jedno, ostrzegam was. Co by się nie działo na świecie, nie spierdalajcie z Polski. Siedźcie tu na dupie, bo tu będzie najbezpieczniej. Bo przez całą Europę i świat będą się przetaczały różnego rodzaju watażki, wojny, konflikty, rzezie i cholera wie co jeszcze. Więc jedyne co mogę zrobić, to powiedzieć wam, siedźcie na dupie w Polsce, bo w Polsce będzie najbezpieczniej. I Polska w najmniejszym skutku ucierpi przez ten rozpierdol światowy. A kto go zacznie? No niestety. <clears throat> Zaczną go Amerykanie. I to przez durną politykę Donalda Trumpa, która będzie zaborcza, bo im się wszystko należy. Tutaj Krzysztof Jackowski powiedział, że Trump zdobędzie militarnie Grenlandię, a bynajmniej jej małą część. Powiem wam tak, ja w to wierzę. Dlaczego? Bo Amerykanie są durni i posuną się do wszystkiego, żeby zdobyć zasoby mineralne i strategiczne, a także surowce do produkcji zaawansowanych technologii. Więc powiem jeszcze raz, ostrzegam was, żebyście siedzieli na dupie w Polsce. Pozdrawiam serdecznie.